Zapewne spotkaliście się już z zamieszaniem wokół nowego podręcznika do historii i teraźniejszości autorstwa Wojciecha Roszkowskiego. Ludzie cisną bekę, oburzają się, planują pozwać autora. No, zaprawdę powiadamy wam, że wszystko to fajne, słuszne i sprawiedliwe. Ale co z uczniami, którzy będą musieli tego słuchać? Czy ktoś pomyślał o dzieciach? Tak, my. My myślimy o dzieciach. I to nie tylko dlatego, że mamy serwer Discorda. <clears throat> Yy, dobra, to potem wytnę. Zatem ten materiał jest dla wszystkich, którzy oprócz inby chcą wytłumaczenia, jak można te rzeczy zrozumieć lepiej. Czyli no, kiedy partaczy ojczyzna, naszym honorem jest wideo. Zajmiemy się teraz tylko treścią, czyli nie będziemy na przykład komentować samego propagandowego języka, który na każdym kroku mówi nam, jak mamy myśleć. I, jako że jesteśmy kanałem filozoficznym, będzie więcej o pojęciach, a mniej o historii, bo nie chcemy wychodzić poza swoje kompetencje. No, będzie trochę o historii pojęć. Przy okazji, dla ludków YouTube'owych, witajcie na naszym nowym kanale na mniejsze rzeczy. Eksperymentujemy z TikTokiem i Instagramem, gdzie będą bardzo skrócone wersje tych wideo. Followujcie nas tam. Dla ludzi z TikToka i Insta, witajcie na naszym drugim kanale. Główny jest w opisie. Followujcie nas tu i tam i siam. A i mówimy o sobie per my, bo jest nas dwóch. Dzisiaj omówimy sobie rozdziały jeden i dwa z części pierwszej. Może jak zrobimy całą pierwszą część, to pozbieramy te wideo do kupy na nasz główny kanał. Zatem do dzieła. Pierwszy rozdział to skutki drugiej wojny światowej. Polska największą ofiarą. A jego pierwszy podrozdział Pamięć można omówić krótko, bo najpierw mówi, jak wiele krajów kłamliwie chwaliło się swoim bohaterstwem i cierpieniem, a zatajało podłości, a potem, że Polska była najbardziej bohaterska i najwięcej wycierpiała, a Polacy nie zrobili nic złego. Więc już wiemy, czego spodziewać się po tym podręczniku. Za to drugi ma już pretensjonalny tytuł Prawda. No i się zaczyna. Autor miesza tutaj wesoło prawdę polityczną z matematyczną, naukową i moralnością, choć od dawna już w filozofii i naukach nie ma jednolitego pojęcia prawdy. Oczywiście pada to paskudne słowo relatywizm w kontekście moralnym, mimo że jest mowa o prawdzie i podane są dwa przykłady rzeczy, które nie mogą być względne. Dobro moralne i życie człowieka. Dobra, zacznijmy od... E, dobra, to może zabrzmieć dziwnie, ale dobro nie jest wartością. Dobro w ogóle nie jest samo z siebie. Dobro to wynik porównania jakiejś rzeczy lub działania z kryteriami, a te kryteria mogą być różne. Na przykład nie ma uniwersalnie dobrego telefonu, bo różni ludzie mogą mieć różne potrzeby. Dla jednych ważny będzie duży ekran, dla innych mały rozmiar, a jeszcze dla innych prosta klawiatura numeryczna. Więc to, czy telefon jest dobry, ocenia się względnie, czyli relatywnie do czyichś potrzeb. Podobnie jeśli kraje A i B toczą wojnę, to chociaż żołnierze A i B robią dokładnie to samo, to w przypadku jednego będzie to dobrem, a drugiego złem, bo jeden jest naszym dzielnym obrońcą, a drugi ich podłym agresorem.
A czy są rzeczy, które zawsze będą dobre albo złe? Czyli czy są wartości obiektywne? To nie jest tak, że mamy jakieś cząstki wartości, które wytwarzamy sobie w akceleratorach. Więc jak możemy odróżnić wartość subiektywną od wartości obiektywnej, której nikt nie uznaje? Tu musimy sobie założyć jakieś pozaświatowe źródło fundamentalnych wartości, jak Bóg albo rozum, albo nieunikniony postęp historii, albo femboizację. Ale jak możemy odróżnić założenie na temat źródła pozaświatowego od realnie istniejącego źródła pozaświatowego? No, nie możemy bez przekroczenia tego świata. Tak tylko powiem, że femboje istnieją w tym świecie. I teraz to, co z tą informacją zrobicie, zależy od was. To teraz życie ludzkie. Czy absolutnie zawsze każdy ma prawo do życia, a nikogo nigdy nie można zabić? To by oznaczało jakiś skrajny pacyfizm, bo znów na wojnie życie agresora i obrońcy jest tyle samo warte. Więc w przypadku agresji moralne byłoby od razu się poddać i maksymalnie ułatwić życie agresorom, nie stawiając jakiegokolwiek oporu. Oczywiście tu pewnie autor powiedziałby, że ten agresor ma prawo do życia, ale sam sobie je odebrał, kiedy zaatakował. Ale to znaczy, że prawo do życia jest relatywne, chociażby od tego, co ktoś postanawia zrobić. Ale wtedy jest już ono tylko powszechne, a nie absolutne. Bo absolutne wartości moralne, niezależne od jakichkolwiek okoliczności, to bzdura. No dobra, sorka za taką bezpośredniość i uproszczenia, bo oczywiście zakładamy, że mówimy tu o realnym świecie społecznym. Choć w etyce istnieją różne systemy, na przykład deontologia Kanta, gdzie choćby kłamstwo zawsze było złem. Do tego stopnia, że jeśli morderca szukałby swojej niedoszłej ofiary, a my wiedzielibyśmy, gdzie jest, to złem byłoby go okłamać. To oczywiście ma swoje uzasadnienie, ale zostawmy tę historię i weźmy się za teraźniejszość. Rozdział drugi zajmuje się ideologiami i już na wejściu mamy taką absolutną sałatkę słowną na ich temat.
Słowo ideologia słyszymy bardzo często. Pojęcie to zawsze wybrzmiewa negatywnie. Ideologia jest uproszczoną wersją filozofii na potrzeby różnych programów politycznych, a więc czymś zdecydowanie płytszym niż światopogląd czy zasady moralne. Utopijność jest cechą wyróżniającą ideologii, ponieważ usiłuje ona przekształcać świat na podstawie nierealnych kryteriów. Ideologie atakują także sferę duchową człowieka. Posługują się nimi inżynieria społeczna i socjotechnika, mające za cel przekształcanie społeczeństw dla potrzeb osiągnięcia i posiadania władzy.
Takie sałatki mogą wyglądać ok z odległości, ale rozpadają się, kiedy tylko spróbujemy zastanowić się, co autor dokładnie miał na myśli. Zatem, to nieprawda, że słowo ideologia wybrzmiewa negatywnie. Tak się dzieje tylko, kiedy używamy go w znaczeniu te bzdury, w które oni wierzą. Tylko to jest poziom dyskusji propagandy politycznej, czyli no tego podręcznika, Zazwyczaj ten wybieg polega na przeciwstawieniu ich ideologii naszej wiedzy. Czyli mamy tu te wszystkie ideologie L G B T, ideologię gender czy ideologię ekologizmu, którym przeciwstawiają się na przykład nauki Kościoła, tradycje narodowe czy wartości judeo-chrześcijańskie. Encyklopedia P W N definiuje ideologię jako zbiory poglądów służących do całościowego interpretowania i przekształcania świata. Czyli każdy ruch polityczny, czy to partia, protest, czy prąd myślowy, na dowolnym poziomie sformalizowania będzie mieć wspólny sposób rozumienia świata i pomysły na przekształcanie go. Tak, wszyscy, włącznie z konserwatystami, bo cała polityka polega na wprowadzaniu jakichś zmian w świecie, nawet jeśli jest to konserwatywny opór przed wcześniejszymi zmianami. No, nie wchodzisz w politykę, jeśli wszystko jest dla ciebie w porządku i nic nie chcesz zmieniać.
Musisz być twardy.
Autor porównuje tą ideologię do trzech rzeczy: filozofii, światopoglądu i zasad moralnych, pokazując, że ideologia jest od nich gorsza. Ale to porównywanie różnych rzeczy, które służą różnym celom. Ideologia tym różni się od filozofii, że jest praktyczna, czyli że na przykład ideologia socjalistyczna nie zastanawia się nad naturą piękna czy świadomości. Od światopoglądu różni się tym, że nie ma opinii na każdy temat, czyli wolnorynkowiec nie musi mieć zdania na temat hip-hopu. Podobnie różni się od zasad moralnych, czyli tego, co uważamy za dobre i złe. Tyle, że ideologia wypełni nam jakąś część tych zasad. Więc oczywiście w ideologii ruchów L G B T Q homofobia będzie czymś niedopuszczalnym, ale też na przykład dyskryminacja też będzie czymś generalnie złym, bo tak często się z nią stykają. A na przykład w ideologii faszystowskiej dyskryminacja grup postrzeganych jako wrogowie będzie czymś dobrym i pożądanym. Mamy też dziwne określenie, że ideologia atakuje sferę duchową człowieka. Ciężko stwierdzić, co autor miał na myśli, być może o narzucanie pewnych poglądów, do których człowiek powinien dojść sam. Tyle, że ideologia katolicka, którą ta książka próbuje nam wciskać, jest właśnie bardzo wyczerpująca, czyli narzuca najwięcej. I to w sferach filozofii, światopoglądu i moralności. Autor powiedziałby tu zapewne, że ideologia katolicka nic nie narzuca, bo jest najbardziej zgodna z naturą człowieka. Oni atakują ducha, my pomagamy mu rozwinąć skrzydła. Czyli znowu, oni to ideologia i zło, my to naturalność i dobro. Klasyk. Utopijność jest cechą wyróżniającą ideologii, ponieważ usiłuje ona przekształcać świat na podstawie nierealnych kryteriów. Ta ramka zupełnie nie ma sensu, bo nie definiuje ani utopijności, ani realnych kryteriów. sto pięćdziesiąt lat temu absolutną utopią byłaby Europa, w której każdy ma prawo do głosu i startu w wyborach, jest powszechne szkolnictwo i opieka zdrowotna, a przez większość granic można sobie przejść bez problemu. Więc utopijność zależy tylko od czasu i miejsca.
Ale można też zdefiniować realne nie jako możliwe, a jako rzeczywiście istniejące. Tylko wtedy to słowo traci tu jakiekolwiek znaczenie. Bo widzicie, to społeczeństwo decyduje, jakie zjawisko społeczne jest realnie istniejące. W starożytnym Egipcie boskość faraona była chyba najbardziej realnie istniejącą rzeczą, bo opierało się na niej całe funkcjonowanie państwa. Potem autor wymienia ideologie, których nie lubi. Socjalizm, liberalizm, feminizm, gender i współczesną chrześcijańską demokrację, która też jest zła. Ale jak autor był młody, to była dobra. Nie ma nic mowy o ideologii konserwatyzmu czy populistycznej prawicy, która w ostatnich dziesięciu latach zyskała tak dużo władzy.
Co za przypadek.
Tu może parę słów wyjaśnienia o każdej z nich. Socjalizm powstał w dziewiętnastym wieku jako system ekonomiczny alternatywny dla kapitalizmu, w którym to pracownicy mają być właścicielami swojej pracy. Zrobiliśmy o nim krótkie wideo o tutaj. Aktualnie to nadal lewica. Liberalizm to siedemnastowieczna koncepcja tego, jak ludzie mogą się rządzić bez króla, stawiając nacisk na demokrację, równość i kapitalizm. To aktualne centrum na zachodzie, ale w Polsce i w U S A jest błędnie rozumiane jako lewica. A i Konfederacja korzysta z liberalizmu, kiedy jej pasuje, czyli głównie w kwestiach wolnorynkowych. Ale to typowa partia populistyczna, bo liberalizm będzie jak najbardziej za wolnością dla osób L G B T Q oraz prawem do aborcji, a religię będzie co najwyżej tolerował. O liberalizmie, lewicy i prawicy zrobiliśmy spore wideo. O, tutaj. Feminizm to temat rzeka i chyba z tych wszystkich stanowi największy zbiór różnorodnych idei, które mają tyle wspólnego, że skupiają się na płci i patrzą na świat z perspektywy kobiet. Ideologia gender to jakaś kościelna nowomowa. Nie istnieje. Gender to płeć społeczna, a normy płci społecznej są starsze niż historia. I wreszcie chrześcijańska demokracja to dwudziestowieczna chrześcijańska reakcja na liberalizm i socjalizm. Czyli to już nie jest tak, że Bóg nadaje królowi władzę, a hołota ma się słuchać, tylko że organizujemy państwo trochę bardziej na zasadzie jak Pan Jezus powiedział, z dawaniem ludowi szerszego głosu i większej równości szans, ale nadal w ramach moralności katolickiej. P O jest tak na styku liberalizmu i chadecji. Dobra, jak już sobie wyjaśniliśmy te bzdury, to pomówmy sobie jeszcze, dlaczego zostały powiedziane i jak zapanować nad światem. A konkretnie zastanówmy się nad pojęciem hegemonii kulturowej, opracowanym w latach trzydziestych przez Antonio Gramsciego, który niby był marksistą, ale teraz to wszystkie opcje polityczne go czytają, choć najbardziej lewo i prawo. Hegemonia to ideologia dominująca w danym społeczeństwie do tego stopnia, że nikt się nad nią nie zastanawia. Tak po prostu jest. To zdrowy rozsądek, normalny stan rzeczy, naturalna sytuacja. Coś, czego się nie kwestionuje, bo nawet nie wpadnie nam do głowy tego kwestionować.
I jak masz hegemonię, to masz władzę, bo ludzie będą za ciebie walczyć, nawet nie wiedząc, że walczą. Bo przecież to, o co walczą, to nie polityka, tylko normalność. Czyli kiedy w kulturze masowej ignoruje się osoby L G B T Q, to jest normalność. Ale kiedy pojawiają się geje w Netflixie, to już są polityczni. Bo widzicie, hegemonia nie wymaga uzasadnienia. Ona ucina wszystkie czemu. I zazwyczaj, kiedy zakwestionujesz jakieś elementy hegemoniczne, spotkasz się albo z niedowierzaniem, albo z gotową odpowiedzią powtarzaną bardziej na zasadzie porzekadła niż autentycznej wiedzy. Hegemonia sprawia wrażenie, że jej nie trzeba było uzasadniać, bo jest oczywista i wynika z natury. Natomiast trzeba uzasadniać wszystko inne, bo to zmiana naturalnego biegu rzeczy. Tylko no, to nie natura, a umiejętna propaganda. Hegemonia jest największą siłą w polityce od czasu powstania polityki masowej, czyli od jakichś stu lat politycy walczą o władzę nad zdrowym rozsądkiem obywatela. Choćby pisząc podręczniki hitu. Dobra, to teraz drugie pół, o nazizmie. Wśród patronów idei nazizmu mamy dwóch teoretyków rasizmu oraz Oswalda Spenglera i autora dwutomowej książki Zmierzchu Zachodu z lat tysiąc dziewięćset osiemnaście i tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa. Tak, tak, w tym roku obchodzimy stulecie upadku Zachodu. Ale widzieliście, co tam się dzieje? Zleci z rowerka lada chwila. Potwierdzone info. No, spoko, ale znajdujemy tam też niemieckiego filozofa Fryderyka Nietzschego.
Für Deutschland.
Tyle, że jego związki z nazizmem to jeden z gorszych fejków w historii filozofii. W zasadzie to dzieło jego siostry, która bardzo chciała się przypodobać partii, więc podkoloryzowała słowa swojego brata. Nam niech wystarczy tylko to, że za jedną z najgorszych ludzkich cech Nietzsche uznawał myślenie stadne albo podążanie za jakimś autorytetem. Zaraz wyjaśnimy. Ale autorowi tu mało, bo wypisuje bzdury o tym, że naziści nawiązywali do nietzscheańskiej woli mocy i nihilizmu. No, ewidentnie autor ma jakiś problem i o tym dowiadujemy się później.
Kiedy jednak zaczęto zadawać pytanie, gdzie był Bóg w Auschwitz, zapomniano zapytać, gdzie umieścili Boga sprawcy straszliwych zbrodni nazizmu oraz ich ideowi ojcowie.
Chodzi tu o jego sławną tezę o śmierci Boga. Tylko wiecie, to nie jest tak, że Nietzsche odwalił jakiś genialny kawał filozofii i pff, Bóg rozpłynął się w dymie logiki, a ateizm zwyciężył. Zupełnie odwrotnie. Nietzsche tylko stwierdził stan faktyczny, że w świecie końca dziewiętnastego wieku Bóg nie był już centrum społeczeństwa, a moralność chrześcijańska nie stanowiła kamiennego fundamentu, na którym wszystko stoi. I to było widać gołym okiem. Okej, ludzie nadal chodzą na msze i przyjmują sakramenty, ale to tylko powtarzanie pustych formułek, bo postęp nauki, zwłaszcza kosmologii czy teorii ewolucji, spowodował, że już mało kto autentycznie w to wierzy. A Nietzsche był po prostu tym dzieckiem z nowych szat cesarza, które miało odwagę zakrzyknąć, że cesarz jest nagi. Stąd ten nihilizm, że skoro Nietzsche nie wierzył w wartości chrześcijańskie, to chyba w nic już nie mógł wierzyć.
Okazuje się jednak, że poza chrześcijaństwem też są wartości. Szoczek, wiem! A jedną z nich było mówienie życiu tak, podczas gdy chrześcijaństwo zawsze mówiło życiu nie. I to mówienie tak było wartością najwyższą, ponieważ umożliwiało przejawianie pełnego potencjału człowieka. Ale, ale, Nietzsche miał większe wizje niż coache. Mówienie tak doprowadziłoby wreszcie do kolejnego etapu w ludzkiej ewolucji, kiedy pojawiłby się nadczłowiek. I właśnie to hasło odpowiadało nazistom, bo uważali się za nadludzi. Tyle, że zamiast być następnym krokiem w ewolucji, byli tylko bandą buców z karabinami i manią wielkości. Nawiasem mówiąc, Nietzsche wraz z Marksem i Freudem zaliczani są do trzech tak zwanych mistrzów podejrzeń, czyli myślicieli, którzy odarli mistyczną zasłonę z duszy człowieka. Marks pokazał, że ludzie są wytworami procesów społecznych i ekonomicznych, a Freud, że są produktami swoich popędów i nieświadomości. Natomiast Nietzsche uzmysłowił nam, że skoro wszelka prawda musi zawierać się w umyśle, to jest interpretacją, bo w końcu nie możemy już liczyć, że prawda w naszym umyśle odbija obiektywną prawdę w umyśle Boga. Tak Nietzsche przepowiedział powojenny kryzys prawdy i postmodernizm, czyli coś, czego Roszkowski dopiero nie znosi. No dobra, ale co takiego złego zrobił ten Nietzsche, skoro tylko powiedział stan faktyczny? No, jak widać z tego fragmentu, dla Roszkowskiego wiara działa tylko wtedy, kiedy, no, ludzie w nią wierzą, więc Nietzsche powinien był siedzieć cicho.
Po wojnie wśród wielu historyków oraz publicystów zachodnich, szczególnie niemieckich, niestety przyjęło się określanie nazizmu po prostu faszyzmem, skrajną prawicą albo skrajnym konserwatyzmem.
Für Deutschland.
Są to sformułowania mylące, wywodzące się z kręgu lewicowej propagandy, mające na celu odwrócenie uwagi od faktu, że skrajni nacjonaliści w Niemczech sami siebie określili jako ruch narodowy i socjalistyczny. Zwalczali co prawda komunistów, ale zwalczali także poglądy i cel prawdziwych konserwatystów, a więc religię, demokrację, ograniczenie interwencji państwa w życie gospodarcze. Opierali swe poglądy na darwinizmie społecznym i rasizmie, które nigdy nie były akceptowane przez prawicę.
Ta teoria jest taka bzdurna, że w naszym wideo o niej nie mówiliśmy. No ale oczywiście, że naziści byli skrajną prawicą. Jeśli uznamy, że takie samo określenie jest ważne, to Korea Północna jest demokratyczna. W końcu nazywa się Republiką Ludowo-Demokratyczną. Nie? W rzeczywistości to był wybieg propagandowy, który ludzie wesoło powtarzają jeszcze sto lat później. Tu autor zaznacza, że chociaż zwalczali komunistów, to zwalczali też poglądy i cel prawdziwych konserwatystów, czyli religię, demokrację i ograniczony wpływ państwa na gospodarkę. Tylko widzicie, mówimy o okresie międzywojennym, czyli kiedy, na przykład w Polsce, panował taki zwolennik demokracji jak Józef Piłsudski. Wiecie, ten co aresztował oponentów politycznych na czas wyborów, żeby e, mieli bliżej do urny czy coś. To też czasy w jakąś jedną, dwie dekady po tym, jak kobiety wywalczyły sobie prawo do głosu. Ciekawe, z kim musiały o to walczyć.
Hmm. Jakby zapytać Roszkowskiego, to pewnie by wyszło, że z lewicą. A minimalna interwencja państwa w gospodarkę to dopiero czasy neokonserwatyzmu i neoliberalizmu, czyli lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Ten fragment o prawicy nieakceptującej rasizmu po prostu skomentujmy ciszą. A to, że walczyli i z jednymi, i z drugimi, to prawda, ale chodzi o kolejność. Komuniści byli naturalnymi wrogami faszystów, bo przemawiali do dokładnie tej samej części ludu, ale mieli radykalnie inne odpowiedzi. W czasie międzywojennym odpowiedzią była, cóż, rewolucja i obalenie kapitalizmu. I dlatego skupiły się przeciw nim nierewolucyjne i prokapitalistyczne siły polityczne, czyli liberałowie i konserwatyści. I nawet zawiązały się sojusze taktyczne z faszystami przeciwko lewicy. Nawet Kościół układał się z faszystami przeciwko komunistom, bo uważał tych drugich za niosących niebezpieczną plagę ateizmu. Niestety okazało się, że nie zawsze faszyści dali się ograć politycznie, a kiedy już doszli do władzy, to zrywali stare sojusze i stąd mamy krzyk Roszkowskiego, że konserwatystów też prześladowali. Tylko tu należy oddać pewną sprawiedliwość liberałom i konserwatystom. Ich drogi były rzeczywiście rozbieżne z faszystami. Sojusze działały na zasadzie wróg mojego wroga to mój przyjaciel i też nikt nie spodziewał się ich sukcesu. A jeśli chcecie wiedzieć więcej na temat faszyzmu, to zapraszamy do naszego wideo o pięciu etapach faszyzmu według historyka Roberta Paxtona. O, tutaj. A teraz ogłoszenie parafialne. Witajcie na naszym drugim kanale na luźniejsze treści. Wbijajcie na główny, link w opisie, po rzeczy bardziej konkretne. Jeszcze rozmyślamy nad tym, co tu umieścić, poza takimi rozszerzeniami dla TikToków, shortów i innych rolek. Myślimy nad zamieszczaniem tu rzeczy bardziej osobistych i przeznaczonych pod dyskusję, a nie takich wyjaśnień ex cathedra, jak na głównym Myśleć Głębiej. Może też więcej pokomentujemy. No, zobaczymy, co wyjdzie. A wasze sugestie, jak zawsze, mile widziane. Podobnie jak polubienia i podsyłania naszych materiałów gdzieś dalej. Swoją drogą, dajcie F w czacie, jeśli rzeczywiście macie ten podręcznik i opiszcie, jak wyglądają lekcje z niego. A póki co, za wcielenie się w Wojciecha Roszkowskiego dziękujemy Bartkowi, który prowadzi na TikToku kanał Dwudziestolecie. W sensie, no dwudziestolecie, ale pisane przez dwa iks, na którym opowiada o dwudziestoleciu międzywojennym z perspektywy, hmm, politycznie niepoprawnej. I to dla obu głównych wojujących obozów. A Roszkowskiego to by w ogóle chyba przyprawiło napisanie całego nowego podręcznika. Link w opisie. Klikamy i followujemy. Skoro już przy podziękowaniach jesteśmy, to dziękujemy także naszym kochanym patronom. Tak, tak, sponsorujecie jeden kanał, a dostajecie podziękowania na dwóch. Takie okazje tylko w serwisie Patronite, gdzie wy także możecie nas wesprzeć, tak jak to zrobiły te cudowne osoby. A między innymi to.
Adam Kępiński, Adrian Jan Głuchowski, Albert Materski, Bartosz Barwikowski, Czabata, D D D D D D D D D D, Dosia, Jean, Jacek Kiliański, Janusz Grażyński, Jednorożek, Nulenstein, Konrad Wawrowski, Król i Królik, Loken, Magos Errant, Małgorzata Sajnok, Mariusz Wo, mister Fox, Mordechaj Gumibaum, Ouli, Patrycja, Paweł Litwinowicz, Paweł Pawlik, Praptak, Rafał Podgórski, Sachi, Szefo oraz Wodzu Metal. Kochani, jeszcze raz wielkie, szczere dzięki za wspieranie nas. Jesteście ogromnym czynnikiem mobilizującym nas do tworzenia materiałów. Jesteście po prostu cudowni. Więc no, tego. E, słyszymy się w kolejnym odcinku, a póki co trzymajcie się i do następnego. Pa!